Cześć wszystkim.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy znów Was wziąć na chwilową pogawędkę, e, można powiedzieć w cztery oczy. <laughs>
<laughs> Tak. Tym razem witamy Was z naszego nowego miejsca, naszego gabinetu.
Otworzyliśmy dokładnie wczoraj, em, może nieźle jeszcze nie otworzyliśmy, ale przyjęliśmy do nas pewnych gości, którzy przyjechali z pewną maszyną do tlenoterapii.
Nie, to jeszcze nie.
Jest to komora hiperbaryczna, a odwiedzili nas oczywiście pani od komór, pani Magdalena, która zajmuje się dystrybucją właśnie tych komór oraz też prowadzi taki gabinet, oraz panem doktorem Witoldem. Przyjechali do nas, żebyśmy zaczęli współpracować i oczywiście przebyliśmy pewne szkolenia.
Tak. Pan doktor nam opowiedział o przeciwwskazaniach i wskazaniach korzystania z takiej komory. Pani Magda nam opowiedziała o tym, jakie przypadki do niej przychodzą do gabinetu. Też w, tu w sumie to jest sieć, bardzo szeroka sieć tych gabinetów, bo ona jest na całą Polskę, bo opowiadała nam przypadki z każdego z gabinetów, w sumie z każdego krańca Polski. Więc przyjęliśmy dosyć dużą dawkę wczorajszej wiedzy, informacji, podręczniki i tak dalej.
Informacji,
My już wcześniej się do tego bardzo przygotowywaliśmy, bo to nie jest tak, że my z dnia na dzień, o, to otwieramy komorę. Tylko przygotowywaliśmy się do tego, jeździliśmy do Jaworzna, do naszych bardzo dobrych znajomych, tam korzystać z tej komory.
którzy się stali naszymi znajomymi, bo jak dobrze widzieliście, że zaprosili nas na, na taką e, tlenoterapię, zaczęliśmy do nich jeździć, e, zainteresowaliśmy się, zaczęliśmy z tego też e, widzieć, że mamy korzyści zdrowotne. Tak jak wcześniej wspominałem, miałem problemy skórne, miałem problemy z różnymi chorobami ja. I nagle sam zauważyłem, że lepiej się czuję, że choroby skórne mi są niwelowane, więc jak czym bardziej nam opowiadali, a do tego my też widzieliśmy po sobie, szczególnie ja, bo Aga może nie ma takich widocznych żadnych objawów, no to zaczęliśmy rzeczywiście myśleć już od paru, no od paru miesięcy. Od paru miesięcy zaczęliśmy myśleć o, nad otworzeniem czegoś własnego i właśnie komory hiperbarycznej.
Tak, ja, tak jak Wojtek powiedział, ja nie miałam nic naocznego, co by mogło mi, nie wiem, uleczyć jakieś schorzenia albo e, w sumie miałam.
Teraz tak pomyślałam sobie. Te moje uczulenia na rękach.
Tak, tylko że one ci wychodziły, później same znikały, więc teraz rzeczywiście masz dłuższą przerwę w ogóle.
Tak, ja to, to był taki... Tak, w sumie teraz odkąd dosyć, odkąd chyba zaczęłam chodzić jeździć do Jaworzna, to faktycznie nie mam. Ja miałam takie problemy skórne, nie wiem, uczulenie na pomidor, na cebulę. Jak kroiłam, to jak miałam jakąś, nie wiem, mm, lekką zadrę i wszedł mi tam ten kwas, to w ogóle dostawałam uczulenie na całych rękach. Pamiętasz takie bąble, pękało to, żaden z dermatologów nie był mi w stanie pomóc, leki ani maści mi nie pomagały i każdy, no to, to przejdzie, to przejdzie, jakieś tam miałam specjalne płyny do mycia naczyń, żeby nie podrażniać tej skóry i teraz naprawdę.
Takie małe, bam- małe bąbelki czerwone. Było oczywiście, że na y, barwnik czerwony jesteś, czyli te pomidory na to, natomiast
Tak, no, przeróżne, przeróżne, bo ja to od lat miałam, nie wiem dlaczego. No, więc jakby naucznego nic nie miałam, ale natomiast my teraz żyjemy w bardzo szybkim pędzie, bardzo wiele się dzieje i nasza doba w sumie jakby mogła, to by trwała siedemdziesiąt godzin, a nie dwadzieścia cztery. Yy, I no człowiek w pewnym momencie jest zmęczony, mimo że to są wszystkie pozytywne rzeczy, które się u nas teraz obecnie dzieją, ale no niestety gdzieś tam organizm czasami powie stop, mm, zróbcie przerwę, potrzebuję odpocząć, e, a my nie mamy czasu na ten odpoczynek. I odkąd chodzę do tej komory, no to tak naprawdę wysypiam się, jestem, e, mam tyle samo energii, jestem wypoczęta.
tu jest nawet taki przykład, no zależy kto się wysypia. E, ta komora hiperbaryczna zależy też na kogo jak działa. To też e, trzeba o tym od razu też powiedzieć i będziemy to mówić Wam e, wszystkim, którzy będą chcieli przyjść do nas. E, Aga na przykład bardzo dobrze znosiła, kiedy komorę przyjmowała o godzinie dwudziestej. Jechaliśmy po całym dniu ciężkim e, do Jaworzna, do tych naszych nowych znajomych e, i tam przyjmowaliśmy właśnie komorę hiperbaryczną. Wchodzisz do tej komory, może trzeba objaśnić mniej więcej, o co w nich chodzi, bo nie każdy jeszcze wie. Jest to rzecz raczkująca u nas w Polsce, e, więc nie każdy o tym słyszał, nie każdy o tym wie. Za granicą, na zachodzie oraz w Stanach jest to już bardzo popularne. Jak zawsze do nas troszeczkę później to przychodzi. Więc wchodzisz do komory hiperbarycznej.
A tutaj, przepraszam, że Ci przerwę, wejdę tak tylko taką anegdotkę, bo zapomnę i potem nie powiem, że w Stanach ludzie korzystają z takiej komory, mając ją w ogóle w domu, gdyż tam jest bardzo wysokie ubezpieczenie i nie wszystkich stać na to, żeby potem się leczyć w, u lekarzy i w szpitalach, więc mają u siebie jakby na stanie, w, normalnie w garażach i korzystają z tych komór.
No.
I dowiedzieliśmy się, że Justin Bieber również korzysta obecnie z tej komory i leczy, leczy się teraz z depresji w tej komorze.
Leczy się na depresję i nałogów. I nałogów.
Tak, i, i z nałogów.
Nawet y, ostatnio podobno gdzieś tam poszło to w eter, w, do internetu, że właśnie Justin Bieber nawet śpi w takiej komorze. Oczywiście on ma inną niż my, bo u nas można ją z niej skorzystać, ale na godzinę.
Tak.
E, można z niej korzystać codziennie, lecz przewidywana dawka to jest godzina dziennie.
Tak.
Góra dwie z czterogodzinnym Z czterogodzinną tak, przerwą.
Przerwą. Tylko dlatego, że my mamy kondensator medyczny.
Tak.
Yy, no i w Stanach tego nie mogą mieć, bo jest to na receptę, a my to mamy, bo w Polsce można.
No i może... Wiecie, my mamy tyle informacji nagle w głowie, że nie wiemy, o czym zaczynać mówić, czym rzucać i w ogóle. E, książki medyczne zaczęliśmy czytać o tym, bo dostaliśmy oczywiście. Dostaliśmy, nie wiem, od samej instrukcji, no mamy trzy takie grube książki. Grube, nie grube, ale są.
No musimy to pochłonąć teraz naprawdę przed otwarciem.
Pochłonąć musimy, jak najwięcej z tego zapamiętać. E, ale tak jak wracając do sedna, do sedna, do sedna. Wchodzicie do takiej komory, nazywa się ona miękka, bo wygląda trochę jak namiot, e, ze stelażem. Kładziemy się lub siadamy, nie stoimy. E, możemy czytać sobie książeczkę, możemy oglądać coś na telewizji, e, znaczy na telewizji, przepraszam, na telefonie, pisać, dzwonić, e, nie wiem, wypełniać sobie dokumenty, można wziąć coś, spać.
Dzwonić. Spać. Ja spałam.
No i co? No i mamy tam, przepraszamy, pewnie jest echo, ale jeszcze nasz lokal nie jest y, umeblowany, więc odbija się.
Umeblowany.
Więc już z góry przesory. E, no, ale wchodzimy, zamykamy ten namiot, włączamy oczywiście już wcześniej tlen, żebyśmy mogli tam oddychać. Kondensator kondensuje po prostu tlen do dziewięćdziesięciu trzech procent czystego, świeżego tlenu. Oddychamy tym, a ciśnienie, które jest tam wytwarzane, jeden przecinek trzy bara, pomaga, żeby ten tlen się skupił i bardziej rozprzestrzenił się u nas po prostu w naszym organizmie.
W naszym organizmie.
Działa to naprawdę wręcz od razu. Po czterech minutach, kiedy już napełnimy się i uzyskamy ten odpowiednie ciśnienie, e, napełnimy po prostu ten namiot też tym ciśnieniem i tym tleniem, po czterech minutach zaczynamy taką terapię. I ona działa na wszelakie schorzenia stawów, yy, problemy skórne, na krążenie, miażdżycę, na cukrzy-, cukrzycowe sprawy przede wszystkim, na, nawet na bezdech.
Cukrzycowe sprawy.
Wiecie, na pewno nie jedni słyszeli, widzieli w serialach, filmach, że nie wiem, czytali, że y, ludzie z bezdechem, z, z problemami snu mają maseczki na sobie, z, śpią właśnie z takimi małymi kondensatorami albo z butlami gazowymi, tlenowymi, przepraszam, nie gazowymi. <laughs>
Gazowymi.
A już się nie budzą. <laughs> No, wracając do meritum, więc naprawdę
Pomaga to na metabolizm, depresję, sprawy hormonalne, no tak naprawdę wachlarz y, możliwości.
autyzm u dzieci.
Tak, oczywiście, ja, ale myślę, że ja też o tym nagram osobną, e, osobny filmik o tym, bo ja się zajmowałam dziećmi z autyzmem i właśnie też będę o tym bardzo głośno mówiła, że te komory pomagają też dzieciom z autyzmem.
Dlatego też zapraszamy serdecznie matki z takimi dziećmi, bo do komory może wejść rodzic z dzieckiem.
No niestety dwóch dorosłych się nie zmieści. Na razie mamy jedną komorę, miejmy nadzieję, że będziemy mieć więcej, ale w tym momencie mamy jedną. Zabieg y, trwa godzinę. E, ceny nie będziemy jeszcze podawać.
Tak, bo tworzy się nasza strona internetowa, tworzą się Facebooki, Instagramy, wszystko na dniach będzie też. Myślę, że teraz w weekend myślę, że to wszystko ruszy i zapisy też.
Tak.
Ale wróćmy do tego, co zacząłeś mówić, że to tak działało.
No właśnie. No i właśnie. I właśnie. Wchodzisz, oddychasz, śpisz, czytasz i w ogóle jesteś tam, tak? I nagle Aga wychodziła stamtąd zrelaksowana, śpiąca.
Znaczy, to, to nie, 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 to było tak, że wychodząc czułam się tak, matko, ile ja mam siły. W ogóle taka zrelaksowana, ale nie śpiąca. To był taki, tak, taka dawka energii.
No.
Wsiadałam do samochodu z Wojtkiem, no i z Jaworzna do Krakowa jest godzina koło czasu wieczorami, my bardzo późno w nocy wracaliśmy. Więc w tym samochodzie Wojtek prowadził, a ja dosłownie potrzebowałam pięciu minut na to, żeby zasnąć. I wchodziłam do domu, tylko przebierałam się w piżamę i szłam spać. I totalny relaks.
No właśnie. I ona totalny relaks, gdzie ja też relaks, ja nagle e, po całym dniu nie chciało mi się gadać, mm, no wiecie też czasami jak to macie na pewno. E, nie chciało mi się gdzieś tam gadać, a tutaj wychodzę z wielkim uśmiechem na twarzy e, i z energią tak samo, która mi nie mijała. <laughs> Więc ja nagle nie spałem. Więc są osoby, które potrzebują czy, komory hiperbarycznej, tlenoterapii rano, a są osoby, które potrzebują jej wieczorem. Więc to wszystko tak.
Przyjmowanie dawki takiego właśnie tlenu dla jednej może być na zasadzie, że zrelaksuje, wyciszy i osoba zaśnie, a na drugą zadziała pobudzająco. Więc to też tak trzeba się zbadać.
Każdy organizm jest inny, jak to ze wszystkim.
No, my już wiemy, że tutaj też się różnimy.
Tak. My się różnimy, jak pod wszystkim, tak.
<laughs> Pod tym względem.
Też musimy. Ja rano, ona wieczorem.
Tak, ale przynajmniej nie będziemy się kłócić o tlenoterapię, bo my też z niej będziemy korzystać.
Tak.
Ja już nie mogę się doczekać, kiedy e, dzisiaj w ogóle jedziemy po nasz aparat do Częstochowy, e, więc będziemy mieć super ekstra nowy aparat, słuchajcie, do nagrywania filmików. E, jutro będzie zakupy ostatnie, myślę, do naszego tutaj e, gabinetu. Będziemy jeździć od Ikea po prostu po Castoramy i te wszystkie inne sklepy. A w niedzielę myślę, że sobie przyjdziemy i tak na te dni, kiedy teraz będziemy musieli to wszystko aranżować, układać, e, otwarcie.
Będziemy zażywać już pierwszych.
Myślę, że sobie usiądziemy w tej komorze i tak zrelaksujemy się, żeby właśnie złapać energię i siłę na to wszystko.
Tak jest. Yy, więc co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze?
Myślę, że na razie chyba to tyle.
E, opowiedzieliśmy Wam o tym, że to będzie nasz y, nowe dziecko. E, otwieramy.
A może ja mam pomysł, może też pokażemy.
E, tak, zaraz pokażemy Wam, jak to wygląda. E, pokażemy Wam nieumeblowany nasz gabinet.
Więc...
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, zadowoleni i dumni z tego, że doszliśmy do tego momentu, bo chcieliśmy bardzo otworzyć coś swojego i myślę, że trafiliśmy na, na to, co, co nas będzie zadowalało.
Tak. Długo myśleliśmy, długo myśleliśmy, nawet y, przed sekundą wrzuciłem post, gdzie, gdzie co, o, tak opisałem trochę swoją, e, swoje podejście do pewnych spraw i powiem wam, że we dwójkę jest łatwiej podejmować decyzje. Ja zawsze byłem osobą, która e, musiała e, rozłożyć, a nawet jestem jeszcze.
Mhm, tak.
Jestem osobą, która rozkłada wszystko na czynniki pierwsze, plusy, jakie są plusy, jakie są minusy, co mnie to będzie kosztowało, jakie będą zalety, wady, wszystko, wszystko dokładnie musiałem przeanalizować. A tutaj nagle z Agą, no Aga to jest taką osobą, zobacz, będzie dobrze, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana i w ogóle.
Ja jestem osobą działającą i w sumie y, człowiekiem czynu, czyli wpadł mi pomysł, dobra, to, to organizujmy, to róbmy, kombinujmy, nie martwmy się o to, bo kto by się martwił, no, kto by nie, nie otwieraliby ludzie swoich biznesów. Ludzie otwierają o wiele większe przedsiębiorstwa niż nasze.
Więc widzicie, dobrze się, dobrze się uzupełniamy, bo ona tak, ona działa rzeczywiście, ale mogłaby się sparzyć, tak? I później gdzieś tam mieć jakieś do siebie, ale ja jestem za to, ona już działa, a ja jeszcze muszę gdzieś tam sobie przeanalizować, czy jest warto, czy nie. Nagle gdzieś ją pociągnę do tyłu, zwolnij, bo trzeba to jeszcze przemyśleć, ale to też działa w drugą stronę. Wojtek, już nie myśl tyle, już widzisz, przeanalizowałeś, idziemy, działamy. Ona mnie za to też pcha, pcha do przodu. Więc to jest tak naprawdę
Łatwiej.
łatwiej, a z drugiej strony powiem też wam, że program i ta adrenalina, ten strach po programie, przed programem, w trakcie programu e, uodpornił nas.
Dwójkę.
Masz coś takiego? Myślę, że jeszcze dajmy na to, nie wiem tam, bo już jesteśmy półtora roku razem, tak? To myślę, że jakieś dwa lata temu e, jakbym myślał o otwarciu własnego biznesu, nawet jeśli bym wiedział, że chcę to zrobić, ja bym się teraz tak telepał z nerwów, ze strachu, czy wszystko będzie ok i w ogóle. A nagle po programie, gdzie y, sobie myślę, Boże, ja poszedłem, hajtnąłem się z obcą babą, e, w ogóle przeżyłem to.
Babę to masz w nosie.
<laughs> Z kobietą, z dziewczyną. To powiem wam, że ten cały stres, ten całe naprawdę napięcie i w ogóle to zmieniło moje takie podejście do życia i jestem otwarty bardziej na, na różne stresujące się, e, stresujące atmosfery, stresujące chwile. I tak jakoś...
Nie, mnie chyba nie zmieniło. Ja byłam cały czas taka sama, myślę.
O, ona była zawsze zajebista. <laughs>
Nie, to nie chodzi o to, kochanie, ale ja podejmowałam decyzje czasem tak absurdalne, że yy, no, wiecie, ja potrafiłam, nie wiem, wymyślić sobie wycieczkę do Stanów, wziąć kredyt i po prostu pojechać do tych Stanów.
Wiem.
Kupiłam bilet i poleciałam, nie kupując żadnej wycieczki y, zorganizowanej.
Tak.
Ja sama sobie hotele, hostele, przyloty, przyjazdy, megabusy, w ogóle y, sobie z przyjaciółką moją zrobiłyśmy, pojechałyśmy we dwie. I jakby dla mnie to było...
No to jest...
I, a wszyscy, Aga, ale co w ogóle, ty nie masz stresu w ogóle? Sama, sama z Agnieszką, jak to i w ogóle. A ja mówię, no a jak, no, no po prostu to się dzieje i robi. No jakbym się miała zastanawiać i w ogóle to bym y, najdalej na Kaszuby wyjechała, więc no po prostu jest.
No ale nie, tak, śmiejemy się, jesteśmy innymi osobami, y, chociaż dużo, dużo nas łączy, to jesteśmy też innymi osobami. Ona jest bardziej taka, no muszę to jako facet powiedzieć, ona jest bardziej taka odważniejsza, ja jestem bardziej analityk. Analityk, tak.
No i dobrze, tak ma być właśnie i super się dopełniamy. Zatem dziękujemy Wam bardzo e, za ten odcinek, za oglądanie. Zapraszamy na kolejne, bo myślę, że teraz będziemy też dużo nagrywać z naszego gabinetu.
Za tydzień już zobaczycie otwarcie nasze i oczywiście ruszamy z zapisami, więc jeśli chcecie zobaczyć, jeśli chcecie poczuć, o czym my mówimy, zapraszamy serdecznie i spotkać się z nami.
I spotkać się z nami.
E, ja będę na miejscu, Aga też oczywiście będzie do nas dojeżdżać i zawsze jeśli napiszecie, to z chęcią, e, z chęcią Was tutaj zaprosimy. Dietla pięćdziesiąt w Krakowie. Nasz pierwszy gabinet. A zobaczymy, co będzie później.
A no to tutaj da-, dodam, bo mogą być pytania. Ja nie rezygnuję ze swojej pracy zawodowej, zostaję u siebie w firmie, gdyż bardzo mi się dobrze, fajnie pracuje. I to są moje takie, bo ja pracuję na pół etatu, to jest dla mnie cztery godziny wyłączenia się z obecnego mojego życia. Bardzo lubię to, co robię, więc prezesie nie pozbędziesz mnie się tak szybko. A Wojtuś będzie tutaj na co dzień od rana do popołudnia, a ja będę dojeżdżała i będę mu pomagała.
Ale nie kończymy. Obiecałem, to pokażemy.
Tak, tak, jeszcze pokażemy e, wszystkim.
Wiesz.
Chodźcie, pokażę.
No to chodźmy. Tu jest wejście główne. Sorry za bałagan. Tu będzie yy, poczekalnia. W tym rogu stanie recepcja, która już jest zamówiona. No i przechodzimy. O, widzę, że tutaj też światło będzie mrugało, bo to nie jest odpowiednia częstotliwość, więc sorry.
No to jest proszę.
Zgaś, spróbuj. O, może teraz lepiej, no.
No i co? No Aga, mów.
No i co? No tutaj są urządzenia.
<laughs> Dobrze, tu jest kondensator, jest tutaj właśnie też sprężarka oraz klimatyzator, żeby oczywiście pod względem powietrza, żeby się nie skraplało i w ogóle w środku namiotu.
Sprężarka. No to jest komora. Nie będziemy otwierać, bo...
Tu jest komora, będziemy tak, no ale mniej więcej tu jest okienko, żeby zobaczyć. A, nie wiem, czy wy widzicie coś? Coś spróbuję.
Nie, tam jest ciemno, nie będziemy.
Tam jest ciemno, nic nie widać, ale mniej więcej tam jest oczywiście siedzonko, w którym sobie siedzicie, czytacie sobie. Eee, mniej więcej komora przybiera przynajmniej jeszcze połowa, połowę tej objętości, co widzicie, bo jak jest napchana, to jest naprawdę duża, więc osoby, które cierpią na jakąś klaustrofobię, nie powinny się bać, bo muszą, szczerze powiem, muszą przytrzymać jakieś te pierwsze cztery minuty, kiedy się to ona napełni, bo ona później zwiększa o wiele swoją objętość. No i łazieneczka, którą nie będziemy, poczekalnia, nasza mała kuchnia, żebyśmy, żebyśmy wiedzieli, co, co robić i kawkę i herbatkę się napić. No to co, moi drodzy, nie zawracam już wam głowy. Przychodźcie, odwiedzajcie nas, piszcie i dziękujemy za kolejny odcinek. Hej, pa pa!